Cześć! Wiem, że długo nie było filmiku na kanale. Powodem tego było robienie mojego największego dotychczas projektu na YouTube. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Dużo osób pisało, żebym pomógł Polsce w tej wojnie z Ukrainą. Więc e, zrekrutuję sobie armię na tej granicy. Ja mam natomiast troszeczkę inny plan. Myślę nad wypowiedzeniem wojny i Polsce, i Ukrainie. Dzięki temu będziemy mieli dużo terenów i y, możemy nawet zrobić takiego wasala Polski w granicach Księstwa Warszawskiego. Pisaliście też o tym w komentarzach. Y, sądzę, że to by był bardzo dobry pomysł. Tak więc wypowiadamy wojnę Polsce. Yy, wezwijmy też Monako. I wypowiedzmy wojnę Ukrainie. Albo mam też jeszcze inny plan. Yy, będę robił tyle zniewag, żebyśmy mieli na minusie nasze yy, relacje. Ja Ukrainę spróbuję zwasalizować. Yy, I to chyba będzie lepsze wyjście. W tym czasie atakujemy Polskę. To nie jest wojna, żeby Polskę zniszczyć, tylko Polskę odbudować. Może to nie wygląda, nie wygląda na, takie, na taką sytuację, ale uwierzcie mi, to tak, to, to się uda. Ukraina odrzuciła nasze ultimatum. No, nie jestem z tego faktu zadowolony, ale jeżeli zrekrutujemy jeszcze troszeczkę wojska, to może się zgodzą, więc yy, no musimy ją jakoś przestraszyć. Okej, już atakujemy Polskę dosyć mocno. Już nasze wojska mm, wchodzą na terytoria polskie bez problemu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać w tej turze. Polska atakuje, ale to nam nic nie zaszkodzi. My zajmujemy kolejne prowincje bez żadnego problemu. No tak, to nie będzie problemem zajęcie chyba Polski. Gorzej będzie z Ukrainą, tutaj będziemy musieli zrekrutować dużo wojska, żeby ją przestraszyć po prostu. E, tutaj dwa tysiące. Będę rekrutował tam, gdzie najwięcej y, mamy ludności.
Wtedy za jednym zamachem <laughs> zrekrutujemy dużo yy, wojowników. Okej, zobaczmy jak w tej turze nam pójdzie. Tutaj jacyś buntownicy. No, może być ciekawie. Co tutaj się zbuntowało? Rebelianci. Plus dwadzieścia pięć. Możemy z nimi zrobić sojusz? Nie. To by było ciekawe. Ciekawe, co tutaj na Kielcach. Może Królestwo Polskie się odrodziło. W tej grze to jest możliwe. Aha, już rebelianci zostali y, zniszczeni przez Polaków. No szkoda. Ale Polska niedługo na serio przestanie być y, na mapie Europy. Ale my ją przewrócimy po tej wojnie. Polska już na serio y, jest na kolanach. To już są jej ostatnie chwile. A my cały czas rekrutujemy wojska, żeby móc zwasalizować Ukrainę. Poczekajmy troszeczkę tur. O, Polska wróciła na mapę. Hmm. No to musimy wznowić ofensywę, czyli zajmiemy całą Polskę yy, po prostu. Yy, myślałem, że Ukraina już zajmie tą Polskę w traktacie, ale jednak tego nie zrobiła. Polska próbuje się bronić ostatnimi siłami, ale yy, no nic to nie da na takie, takie wojska, jakie my posiadamy. A jednak udało się przedrzeć do Poznania. To duży plus dla Polaków. A, dobra, <laughs> zapomniałem, że nasze wojsko już tam idzie. Okej, cała Polska jest już zajęta. Przejdźmy do tych rozmów pokojowych. Zajmujemy sobie na pewno Pomorze, to na sto procent i granicę od Berlina. Albo chyba starczy nam nawet punktów na całą Polskę. Dobry pomysł. Okej, świetnie. I potem będziemy tworzyć wasala. Ale w międzyczasie Białoruś i Wybrzeże Kości Słoniowej sformowało koalicję przeciwko Niemcom, więc no jeszcze musimy zająć sobie Białoruś. Mam nadzieję, że te wojska utrzymają granicę, jednak nie. Jednak tutaj będziemy musieli wprowadzić te trzynaście tysięcy. Szkoda. W międzyczasie trzeba to wszystko stabilizować. No to nie jest przyjemna praca, ale bez tego nie da się grać w tą grę. Będą cały czas bunty. Okej, już tutaj będziemy atakować się duże. Zobaczmy. O nie, tutaj na serio są bardzo duże wojska. Dobra, doszła już nasza, doszła już nasza armia y, trzynastotysięczna. A Wybrzeże Kości Słonio... Irlandia! Mhm, dobra, zobaczmy jak... Co powiedzą na pokój. W tej turze udało nam się odzyskać nasze prowincje, ale Białoruś znowu atakuje i to dużymi siłami. Tak wygląda sytuacja po tej turze. Nie jest dobrze, ale nie jest też najgorzej. Białoruś strasznie wstrzymuje się z atakami. To jest dla nas mm, Szansa na przegrupowanie się, więc już cofam nasze wojska na granicę. Tak jak mówiłem, brak stabilizacji to wybuchy buntów i właśnie tutaj na terenie y, Pomorza Zachodniego wybuchł bunt rebeliantów. Tak wygląda sytuacja w tej turze. Zajmujemy rebeliantów i troszeczkę prowincji białoruskich, a Białoruś niszczy naszą małą armię na ich terenie. Stał się cud, Ukraina zaakceptowała propozycję wasalizacji. O ja, to będzie mega, jeżeli potem uda się nam za dwadzieścia dziewięć tur z was spróbować wyśle-, wysłać ultimatum aneksji. O ja, ale dostaniemy wtedy prowincji. Ale na razie skupmy się na wojnę z Białorusią, bo troszeczkę stoimy w miejscu. Okej, w tej turze zajmujemy Białorusinów. Mm, nie pozwalamy im przeprowadzić ofensywy i bardzo dobrze. Może nareszcie mm, uda nam się troszeczkę zająć ich prowincji i zakończyć tę wojnę. Okej, wchodzimy dalej w państwo. Chyba po prostu pominę ten fragment, gdzie to zajmuję, bo to już jest chyba końcówka. Tak więc zajmujemy całą Białoruś w rozmowach pokojowych. Nie było już tam żadnego problemu w zajęciu Białorusi. O ja, ale teraz będą Niemcy bardzo silne. Poczekamy teraz dziewiętnaście tur i spróbujemy zająć Ukrainę. I wtedy stworzymy wielką Polskę. Ale też trzeba pamiętać o stabilizacji. To jest podstawowa zasada. Już powtarzam to któryś raz w tym odcinku. I wojnę wypowiada nam Belgia i nie wiem, czy to jest dobry ruch ich, z ich strony. My mamy bardzo dużo funduszy po tej wojnie. Odbudowaliśmy się. Mogli wcześniej wypowiedzieć tę wojnę. No, chyba tym samym chcieli wodzu się zniszczyć albo wejść w skład naszego państwa. Już przechodzimy do ofensywy, zajmujemy północ Belgii, stolicę, a nie, nie, do stolicy miałeś pójść. Czy zajmiemy to w pierwszej turze? Tak, chyba bez problemu. Rozmowy pokojowe. Już. Cała Belgia w naszym państwie. Okej, dziewiętnaście tur już minęło. Wypowiadamy teraz ultimatum aneksji. osiemdziesiąt tysięcy wojska już mamy. Wow. Uwaga! Ukraina jest niemiecka. <laughs> Mamy dwieście sześćdziesiąt cztery prowincje. Jesteśmy na całej Europie. Prawie.
Yy, pięć prowincji do Rosji nam brakuje. Yy, to więc teraz zajmę się tworzeniem Księstwa Warszawskiego na terytorium Polski. Jednak zrezygnowałem z propozycji Księstwa Warszawskiego. Postanowiłem zrobić Królestwo Polskie, które nie będzie miało granicy tego Królestwa Polskiego w sensie kongresówki, jak wskazuje flaga, lecz po prostu <laughs> poniosłem się fantazji i stworzyłem coś takiego. <laughs> Wygląda śmiesznie, no ale chyba spełniłem wasze oczekiwania, mam nadzieję. Tak więc do następnego odcinka i cześć!